Witajcie, moi drodzy widzowie. Kolejne omówienie schematów budowy w osadach i oczywiście stolicy. Będziemy to trochę prowadzili inaczej niż poprzednio, omówimy sobie to bardziej dokładnie i na każdym etapie, jak to powinno, jak dla mnie wyglądać. Jeśli chodzi akurat o wampirzych hrabiów, tutaj jest, powiem szczerze, dosyć prosty wybór, bo tych budynków nie ma aż tak dużo. Niektóre budynki są po prostu mało użyteczne. Mało użyteczne mogą być budynki, na przykład te koksowniki, również na przykład moglini, wartownicy, no bo szczerze powiedziawszy taka ochrona gdzieś tam przed skawenami, tymi zarazami, jak dla mnie przy wampirach to jest po prostu zbędne. Garnizon, no garnizon powiedzmy sobie szczerze też jest tak średnio potrzebny z tego względu, że wampiry mogą sobie wskrzeszać armię, więc jak dla mnie zawsze możemy coś tam sobie powskrzeszać, więc to też dla mnie zdecydowanie zbędny budynek. Jeśli chodzi tak naprawdę o stolicę, no warto w stolicy na pewno wybudować budynek, który daje nam możliwości do handlu, kontroli, bo jak gramy na poziomach wyższych, no to ta kontrola faktycznie jest gdzieś tam zachwiana. Więc jak dla mnie to powinien być pierwszy budynek, który powinniśmy sobie gdzieś tam na pewno rozwijać. Tak samo kwestia jest tego, jak szybko sobie gdzieś tam ustawiacie rozwój, bo jeśli to jest początek gry, no to przeważnie idziemy w rozwój. Dodatkowo odblokujemy sobie możliwość rekrutowania nekromantów, limit nekromantów i tak samo lokalne możliwości werbunkowe. Dużo osób powie tak, że no jednak wampiry mogą sobie wskrzeszać tą armię, im lepsze jednostki pokonamy w bitwie, no to możemy lepszą armię wskrzesić. Okej, to jest prawda, tak faktycznie jest, ale często jest tak, że ja na przykład bardzo raszuję, bardzo dużo tych armii staram się tworzyć i robię dosyć ostry podbój już na samych początkach. Więc dla mnie na przykład jednostki z wyższych tierów są bardzo potrzebne, więc szybko musimy sobie rozbudować tak naprawdę rozwój i dzięki temu rozwojowi możemy budować jakieś już lepsze jednostki. <clears throat> Dla mnie to jest naprawdę priorytet. Priorytetem też powinna być jako tako szubienica, z tego względu, że wampiry, no z kasą nie ma aż tak tragicznie, ale mimo wszystko jeśli chcecie dużo armii naraz robić, no to to jest bardzo ważny budynek. I te budynki można potem zastąpić na przykład wyższymi tierami, jak na przykład, nie wiem, Wargulfy, czy będziemy w tą stronę sobie lecieli, na przykład jak będziemy przeklęte zjawy, bo szczerze powiedziawszy przeklęte zjawy, czy tam na przykład taki czarny powóz, no to są dosyć dobre jednostki, przydają się w walce, zdecydowanie jest duży plus. Dodatkowo mamy poziom werbowanych bohaterów dla Banshee plus 4, możemy Banshee sobie rekrutować, a rekrutacja Banshee jak dla mnie jest bardzo przydatna. Tak samo jeśli chodzi tutaj o krwawych rycerzy, to jest bardzo dobra jednostka przeciw dużym wrogom. Pamiętajcie, że wampiry przeciwko dużym wrogom no nie mają za specjalnie jakichś potężnych jednostek, więc jak dla mnie zdecydowanie jest to przydatny budynek, więc to też się powinno tutaj znaleźć. I również skrzydlaty maszkaron, tym bardziej, że tutaj mamy urządzenie Mortis, które pamiętacie z omówienia jednostek wzmacnia bardzo dużo naszych tutaj jednostek.
Po pierwsze zadaje obrażenia przeciwnikowi, leczenie, mamy magiczne ataki, no jest też tu regeneracja, więc to też się powinno znaleźć. A sam skrzydlaty maszkaron jest bardzo mocnym potworem, który też ma skuteczność przeciw dużym jednostkom, więc to są na pewno priorytety na najwyższych tierach. Również tak jak mówię, tutaj jest priorytet, bo sam Wargów jest bardzo mocny. Może ten pancerz nie przekonuje was i ta dyscyplina, ale gdy ogarniemy tak naprawdę, jak rzucać tą jednostką w przeciwnika, to jest naprawdę mega dobra jednostka. I pamiętajcie, że Wargulfy też mają odporność na flankowanie, więc wtedy ta dyscyplina nie jest aż tak bardzo zachwiana, bo możemy mieć 70 dyscypliny, ale jak nie będziemy mieć na przykład odporności na flanki, to i tak ta dyscyplina dużo szybciej nam spadnie, więc ten budynek jest priorytetem. Jeśli chodzi o grobową straż, no bo grobowa straż jest dobra znowu pod automaty z tego względu, że no pancerz jest tutaj naprawdę dobry, statystyki są ogólnie dobre, ale to jest trzeci tier budynku maksymalnie, więc jak dla mnie powinien on się znaleźć w pobocznej osadzie. Tym bardziej, że jeśli sobie zerkniecie tak na szybko na tak naprawdę osadę poboczną, no tutaj nie mamy za dużego wyboru budynków, które by nadawały jakiś bonus w na przykład zarabianiu, no to wiadomo, musimy sobie kupić to, no bo to daje nam kasę, to daje nam tak naprawdę obok rozwój, więc te budynki zdecydowanie powinny się znaleźć. I dodatkowo powinniśmy sobie wybrać na przykład mauzoleum, z tego względu, że będziemy mieli dostęp do grobowej straży, do rekrutowania grobowej straży. Pamiętajcie, że tutaj się też zwiększają możliwości werbunkowe, więc możecie wtedy dużo tej armii rekrutować. Mamy również, tak jak mówiłem, ten koksownik, te palenisko, to daje nam spaczenie wampirów, ale spaczenie wampirów bardzo szybko się nabija, więc jak dla mnie jest to po prostu zbyteczny budynek. Można też iść na przykład w stronę na przykład upiorów, ścierwowozów. Jeśli gdzieś tam się dużo bawicie ścierwowozami, no to wtedy musimy sobie taki budynek gdzieś wybudować. Jak dla mnie tak to powinno wyglądać w osadzie. Jeśli chodzi na przykład o drugą osadę, wiadomo, nie ponawiamy sobie tych budynków, bierzemy sobie to i to. I to już będzie zdecydowany duży plus. Tu jeśli potrzebujecie na przykład te ścierwowozy, no to bierzecie sobie ten magnetyt ciemności, ten budynek i nie macie żadnego problemu. Możecie też sobie na przykład wybrać tych konnych, jeśli ich potrzebujecie. Bo jak sobie zobaczycie tutaj, ja na przykład tych konnych nie wybrałem. Mamy tu jeszcze jeden budynek do wybrania i teoretycznie powinniśmy ich wybrać, bo po pierwsze to jest limit bohaterów się nam zwiększa i to jest ważne, i doświadczenie jednostek. Więc wtedy tutaj już ten budynek jest nam w ogóle niepotrzebny. Pamiętajcie, że jak mamy tą ikonkę, to jest pokazane, że ten budynek już gdzieś się tam znajduje. I tutaj macie możliwości dwie. Możemy wziąć przebudzone pole bitwy, czyli jeśli walczycie na tym terenie, możecie sobie koszt wskrzeszenia umarłych macie tańszy, więc możecie taniej wskrzeszać armię i to jest dobre wtedy.
Bo tutaj, tak jak mówiłem, wyboru dużego nie ma. Możecie sobie wybrać na przykład te ścierwowozy, jeśli potrzebujecie. Ewentualnie możemy sobie tutaj wziąć, co tutaj możemy, no w sumie <laughs> szczerze najlepszym wyjściem jest tak naprawdę to, bo po pierwsze daje wam to dodatkowy garnizon. Mamy też oczywiście garnizon obok, ale jak dla mnie ten garnizon jest lepszy, bo tu dostajemy grobową straż i czarni rycerze z kopiami i zbrojami, ale dostajecie też ofiary wskutek wyczerpania należącym do wampirów plus 50% wrogie armie, czyli będą bardzo się wyczerpywały. Po drugie, zasięg ruchu przeciwnika jest minus 15% mniejszy, czyli będzie musiał się wolniej gdzieś tam tułać do was. Jeśli chodzi o takie na przykład ochronę tam mogilni wartownicy, to jest dla mnie całkowicie zbędne, więc tak to powinno jak dla mnie wyglądać. Wiadomo, tutaj macie mniejsze miasto, no bo jeśli mamy naszą stolicę, to tutaj mamy dwa sloty więcej. I jak to wygląda w stolicy? No, jeśli macie więcej unikatowych budynków, jak na przykład w tym przypadku, bo tu mamy tak naprawdę trzy unikatowe budynki, to wiadomo, jeśli unikatowy budynek wam daje naprawdę bonusy, które będziecie z nich korzystać, no to zdecydowanie to budujemy. Tak jak tutaj na samym początku już mamy koszt werbunku właśnie bohatera dla wampirów, mamy poziom wampirów plus limit wampirów, no to powinno się ogólnie pierwsze wybudować. Tak samo kasę powinno się pielęgnować, też się to powinno budować. Tutaj jest kwestia tego, że możecie iść w dwie strony. Możecie albo tego na razie nie budować i iść na przykład ostro w rozwój, żeby jak najszybciej sobie rozwinąć tą nadwyżkę. Albo możecie od razu iść w kasę, a w pobocznych sobie wybudujecie na przykład rozwój albo kasę. To jest kwestia tego, jak potrzebujecie szybko się rozwijać i na czym wam bardziej zależy. Bo każdy, no nie oszukujmy się, ma inną trochę taktykę grania i dla jednego to będzie lepsze, dla drugiego to będzie lepsze. I to jest kwestia po prostu komu na czym zależy. Bardzo dużo osób, jeśli gra, no to patrzy właśnie bardziej na rozwój niż na kasę. No bo kasa, powiedzmy, jeśli dużo gdzieś tam toczycie wojnę, bitew, no to będziecie mieli tej kasy i tak pod dostatkiem, więc nie ma żadnego problemu. Więc jak dla mnie można sobie tutaj porozdzielać, możecie w jednym mieście sobie zrobić pod kasę, w drugim możecie sobie zrobić pod rozwój. Na przykład tutaj w tym mieście, co macie, no tu mamy też kasę i kontrolę. No to z tego można gdzieś tam zrezygnować i można iść tak naprawdę w rozwój i to dla was będzie na przykład o wiele wygodniejsze, o wiele więcej wam daje, bo jeśli szybko sobie rozwiniecie poziom tych wampirów, to szybko dostaniecie się na przykład do Wargeistów, do Wargulfów, dla tych takich jednostek do urządzenia Mortis, do wzmocnienia właśnie tych wampirów, no i wtedy już macie tak naprawdę bardzo prostą grę. Warto zwracać uwagę na to, Że jeśli teraz sobie gdzieś tam zrekrutujemy na przykład tego, no nie wiem, Banshee, zawsze pamiętajcie o tym, co dany bohater daje. Tutaj nam zwiększa nam mobilność, mamy też obrażenia w razie co. I to jest już na przykład dla nas zdecydowanie duży plus, jeśli chodzi o tworzenie armii. Kolejnego bohatera, jeśli sobie tutaj od razu zrekrutujemy. No wampiry zdecydowanie mamy dwie magie, więc wampiry zawsze się przydają. Nekromanta to oczywiście magia domeny wampirów, więc też się przydaje. Upiorny król to w sumie taki rycerz, który też nam daje bonusy, ale akurat bardziej do szkolenia, kontroli, ataku na garnizon, do ranienia przeciwników, właśnie wyłapywania innych bohaterów pobocznych, więc do tego się na przykład dużo przydaje. Nekromanta, jak dobrze pamiętam, chyba miał regenerację oddziałów, proszę bardzo. Więc wtedy to jest dla was bardzo ważne. Choć mimo wszystko wampiry same w sobie bardzo szybko się <laughs> regenerują, więc nie ma jakiegoś większego problemu. Co tutaj mam jeszcze za bohaterów? No Banshee, Nekromanta, wampir. No a wampir standardowo. Wybieramy sobie daną magię. No i wampir również ma uzupełnianie po pierwsze oddziałów. Po drugie mamy spaczenie, dlatego mówiłem, że spaczeniem nie ma co się przejmować, bo przeważnie w każdej armii powinniście mieć wampira, a nekromantę. Z tego względu, że nekromanta wam będzie leczył armię, a na przykład wampir będzie rozwalał przeciwnika, jeśli chodzi o piechotę, kawalerię, no bo tam jednak ta magia jest bardzo potężna, magia śmierci znowu osłabia przeciwnika, więc to takie połączenie trochę budowy z tym, żeby wszystko było praktyczne. I jak sobie zauważycie od razu te poziomy rekrutowanych już tych bohaterów, no już są zdecydowanie lepsze. Wiadomo, że to już jest na full wybudowane, więc zwracajcie uwagę na pewno na to, co wam dają dane budynki, bo mamy tak, że budynki dają rekrutację armii więcej i tutaj sobie damy rekrutację armii, mamy więcej jednostek do zrekrutowania, tu nie mamy jeszcze technologii, więc mamy tylko dwa poziomy dla jednostek, ale to też oczywiście daje nam budynek, więc na takie rzeczy warto zwracać uwagę. Jeśli mamy frakcje, gdzie mamy jeszcze globalne, bo są takie kuźnie, które dają nam globalne rekrutacje, tam to już w ogóle się dzieje magia. Na przykład w wieży nekromanty macie dodatkowo tempo badań, tak jak mówiłem, limit właśnie nekromantów, dodatkowo kasę, więc są takie budynki, które się mega przydają. Jeśli chodzi o poziom trudności, czy gracie na łatwym, czy gracie na normalnym, czy gracie na legendarnym, to i tak ten schemat budowli, który tutaj jest, czy na przykład ten budowli, bo ta, na przykład tutaj, nie robi to dla was większego znaczenia, bo i tak będziecie korzystać z tych jednostek, które tutaj są wybrane i najlepsze budynki względem kasy rozwoju i też tutaj właśnie się znajdują. Jeśli kasy macie dużo, możecie zrezygnować na przykład z kasy, a możecie sobie iść właśnie w to, żeby więcej rekrutować armii, żeby szybciej sobie rozwijać stolicę. To jest kwestia po prostu, czego bardziej potrzebujecie, jak wam się rozwija ta stolica, jak stoicie z kasą, bo jeśli stoicie gorzej z kasą, to budujemy budynki dla kasy, jeśli stoicie dobrze z kasą i zależy wam na szybkim na przykład wzroście rozwoju miasta, żeby szybciej się dobrać do lepszych budynków, no to wtedy sobie to zamieńcie i nie ma żadnego problemu. Pamiętajcie, w osadach budujcie, jeśli będziecie rekrutować daną armię, jak na przykład grobową straż i to jest trzeci tier budynków, nie budujcie tego w stolicy, bo to potem i tak będziecie musieli zburzyć, bo będziecie potrzebowali lepszego slota na przykład na czwarty, na piąty tier, więc to jest po pierwsze zbędna kasa, zbędny czas budowania, więc jak dla mnie to chyba tyle, nic więcej tutaj już nie trzeba dodawać. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie budynku, armii, lorda, czegokolwiek, dajcie znać pod filmem. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć, cześć, cześć!